Czasem wystarczy jedno spojrzenie, by poczuć, że to miejsce jest właściwe. Ciche, otwarte, gotowe, by stać się czyimś domem. Mam przyjemność zaprosić Państwa do Pasynek, spokojnej podlaskiej wsi położonej pomiędzy Białymstokiem a Zabłudowem. To tutaj właśnie czeka na nowego właściciela działka o powierzchni trzech tysięcy dwustu pięciu metrów kwadratowych. Teren jest płaski, niezalesiony, nieogrodzony, naturalny. Prąd jest bezpośrednio przy działce, kanalizacja w pobliżu. Dojazd drogą polną, ale spokojną, taką, którą można się toczyć bez pośpiechu. To idealne miejsce dla rodziny z dziećmi, blisko lasów, z dala od ruchliwych ulic, ale wciąż z dobrym dostępem do komunikacji miejskiej. Tu naprawdę można odpocząć. Cena trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące sześćset złotych. To tylko sto dwadzieścia złotych za metr kwadratowy. Możliwa jest również zamiana na mieszkanie w Białymstoku z dopłatą. Pasynki. Miejsce, gdzie możesz zbudować dom lub zacząć od nowa, bo każda dobra historia zaczyna się od przestrzeni. Jeśli czujecie Państwo, że to jest Wasze miejsce do życia, zapraszam do kontaktu. Mariusz Kochański, doktor Broker Nieruchomości.